I jeszcze tutaj.
Nie wiem, czyście Państwo widzieli, jak profesor Hausner był żegnany z Rady Polityki Pieniężnej.
No przecież jest na telewizji GAP, no.
No oczywiście, cały kraj widział. I ponieważ zawsze profesor Hausner był dla mnie niedoścignionym wzorem, ja od wtorku, bo to chyba było we wtorek, ćwiczę ten pivot, przy czym robię to w taki sposób nieskończony, jak ta baletnica, która nie wiadomo, czy obraca się.
Ruch piwotalny.
O, panie profesorze, czy pan akceptuje pivot?
To nie jest pivot. To nie jest pivot, to jest aksel. Albo tulp nawet.
Potrójny tulp.
Ale Axel jest
Czy pan profesor mógłby
Proszę pana,
dodatkową
pokazać?
Panie profesorze, czy możemy prosić o replay? Bo cała Polska żyje pańskim pivotem.
jeżeli pan chce naśladować klasyków, to proszę zwrócić uwagę, że poza samą figurą to jest jeszcze celowość, funkcjonalność.
Ja oczywiście, ja się po prostu chcę przygotować na ewentualny każdy kontekst.
Kontekst.
Panie profesorze, czy świat jest gotowy na lożę gapożerców?
Czy jest gotów na pivot?
Śniadanie u Silenko, mają śniadanie u Silenko.
W drugą stronę.
Nic lepszego świata nie spotka jak właśnie to.
Śniadanie u Silenko.
No to dziękujemy.
Pan profesor mówi o sobie.
Ale właśnie, bo tu zabrakło, żeby Silenko podała kanapeczki, kawusie.
Dziękujemy.
No.